Halo, dobra, mam nadzieję, że wszystko działa, jak nie, to się kysnę. Dobra, plan jest prosty, robimy coś takiego. O, guzik mi się. Okej, coś zjebałem. Czemu guziki znikły? Czemu mi to znikło, jak zminimalizowałem Minecrafta? Nie no, zapierdolę się. A nie, jednak z złej strony to robiłem. Nieważne. Bo jest to... Dobra, jestem po prostu zjebany, okej? Dobrze, a więc tak. Witam, cześć, siemanko. Tutaj Dorciak, Dorik, ja i pa. Tu se klikasz guzior i se przechodzisz, czaisz? Tutaj z tej strony tak samo klikasz se guzior i se przechodzisz, nie? Jest elegancko. Jest wpytem. Taki kurde szefuncio, tu okienko, żeby przerzucić coś, że jak wiecie, macie opłaty od kurwa, pobieram odpłaty od Szwecji, bo są chujami. Oni przychodzą i mi rzucają, bo jak nie wpuszczę kurwa na zamek, to oni muszą sobie przerzucić, nie? Kumasz rzeczy. Opłaty dla mnie. To jest ten guzik, który postawiłem jak debil. Z tej strony się przechodzi. No i elegancko. No i co? No i teraz środek trzeba pokazać. No to niszczę sobie górę tutaj. Z górą nie ma żadnego połączenia. I to jest tak, zacznijmy od samego... Muszę to zmodulować pod zwiedzanie. Dobra. Fuck. Dobra. Tak, a więc zaczynamy od tej strony, od tej najprostszej. Czyli trzeba tłoki ustawić na jeden przerwę. Tak normalnie, logicznie trzeba te tłoki ustawić. Tak o. One są teraz wszystkie otwarte, więc no. Tak. Więc w taki sposób po ustawieniu tych tłoków one będą tutaj. Stawiamy do każdego z nich repeater, do tego nie trzeba akurat. I tak, bo do tego jest tutaj, bo tu nie dochodził prąd z tego co pamiętam. Ale dobra, no jest sobie tu. Tu nie ma żadnego opóźnienia na tym. Dobra, dobra, tak. Więc tutaj Reaper, na którym na czwarty tick, po to, żeby no się równocześnie, nie? Jak to będzie na pierwszym ticku i sobie odpalę, to to się otworzy pierwsze te lewe, nie?
I zamknie się pierwsze. I to nie wygląda spoko, dlatego ustawiam to na czwarty tick. Wtedy wygląda zajebiście. Ten prawy trochę, ale nie zwracajcie uwagi. Dobra. Teraz tak, no i sobie prowadzimy tu redstone, w PT jest. Teraz tak, teraz trzeba tutaj przeprowadzić 3 do tych i do każdego z nich ma być też na czwarty ustawiony, czyli tutaj sobie... Albo w sumie po chuj. Tak lepiej. No. No i git. I teraz nie trzeba tyle się jebać z tym. Bo ja tego nie upraszczałem po prostu. No dobra, no czyli tak, na 0, 0, 0, 0, czwarty tick. Tak sobie o przeprowadzamy. No tak. No i co dalej? No i tutaj, tu się dzieje czarna magia, ja tu sam nie wiem, co ja kurwa porobiłem, ale działa. I to musi być zawsze uruchomione, żeby było zamknięte, tak? Ten redstone tutaj jest bardzo ważny, bo on, kiedy klikamy guzik, wtedy to się gasi, tak? I przez co one opadają. Kurwa, pomyśl trochę, rusz tym łbem pustym. O i szczaisz, nie? Jeszcze jak to działa. No. No i tutaj to sobie idzie, bo tutaj dochodzą te repeatery, przeprowadzają to tutaj, przez co to się odpala i to się gasi. Czajcie, no normalne. Teraz patrzcie, z repeater z każdej strony. Dlaczego? No bo po tej stronie jest guzik, tu, tu, na tych blokach są guziki, nie? No. I sobie kurwa one włączają te repeatery, przez co to się gasi, przez co to też się gasi. Kumasz tu czwarty tik, mordo. I patrz, i to jest odpalone i cyk. I to się ten. Tutaj. No dobra, no to normalne, nie? Że sobie tu oto idzie. Teraz tu się dzieje pojebana rzecz, patrzcie na to. Cyk. Idziemy, siup, siup i chuj. I siup. I patrzcie, i to sobie idzie tutaj. I jak to się odpala, to się odpala też to. Chyba. Nie, jak to się odpala, albo to się odpala, to idzie to tu. A, i pamiętajcie, żeby te repeatery też na 4 poustawiać, żeby to później po prostu się otwierało, nie? No. Żeby nie trzeba być jak Usain Bolt i zapierdalać tam. Dobra, a więc tak, tutaj, tu sobie idziemy do góry, tutaj. Tu musi być repeater. Zapytacie dlaczego? Nikt nie pyta, ale dobra. I sobie cyk przeprowadzamy tu, tu. 0 tików. A nie, jednak, no te na 4, tak. Ten skurwiel na 3 tiki.
Żeby był idealnie, bo jak będzie na 4, to będzie... On się później otwiera, popatrzcie. Widzicie, ta góra jest trochę opóźniona jak ja w rozwoju. Dlatego trzeba to sztachnąć na 3. No. I teraz to się gasi, to sobie idzie tu i to sobie idzie tu. Czajcie. Te dwa, bo ten skurwiel, on to jest, to ma odpalone, nie? A te ciule doprowadzają do tamtych. Dlatego tego repeatera opuszczamy, a nie tego, bo wtedy ten się otworzy skurwiel od razu, a ten nie. Bo tu będzie opóźniony, te dwa będą opóźnione, nie? Czajcie bazę, nie? No kurwa, proste fuj. No, ogólnie to jestem geniuszem, sam na to wpadłem, nigdzie nie patrzyłem na żadne poradniki. Jestem kurwa najmądrzejszym człowiekiem na ziemi. Możecie mi wylizać jaja. To tylko opcja, nie trzeba. No i co? No i jest wpyte. No powiedz mi, mordo, że to nie jest zajebiste, jest kurwa dokurwione. Patrz, cyk, cyk. Jeszcze nagram wszystko teraz na koniec, że jak ja to będę odtwarzał na multiplayerze, to żebym po prostu sobie zerknął na koniec. Teraz tak. W taki sposób. No, dzięki wielkie, wiem, że jestem zajebisty. Jak chcecie więcej tego typu poradników, to chuj. Nie chce mi się. Miau.